Witajcie, tu Wzdychacz i zrecenzuję dla Was yy, iPoda cztery G trzydzieści dwa giga. To do un-, unboxingu. Mamy takie pudełko, kabel do ładowania. W zestawie jeszcze jest, y, biała wtyczka od ładowania oraz słuchawki nie gumkowe, standardowe. iPod. Hmm. Co można mi powiedzieć? Jest, y, jak na swoją wielkość dosyć ciężki, ale za to chudy. I niestety ma okropną klapkę, co przyznają wszyscy, którzy widzieli go, używali i w ogóle. Bo naprawdę to jest straszne. Wystarczy to gdzieś położyć, on się rysuje, jak widać. Dlatego niezbędne jest, y, zakupienie sobie do niego takiego oto pokrowca albo czegoś takiego, choć ja wolę ten silikonowy osobiście. Yy, z tyłu aparat, u dołu głośniczek, na słuchawki miejsce oraz, y, wejście specjalne do iPoda. Y, w nowszej wersji iPoda pięć G oraz iPhone'a pięć zmieniło się to na wejście flash, które jest, y, chyba nawet mniejsze od wejścia U S B na mini U S B. Z przodu mamy przycisk funkcyjny specjalny od Apple'a oraz kamerkę. U góry włącznik oraz chyba głośnik oraz chyba mikrofon. W obsługiwanej wersji jest to iOS pięć jeden jeden. Najnowszy to jest iOS siedem. I tak, możemy z poziomu naszego ekranu blokady wejść sobie do aparatu fotograficznego, który jak na sprzęt za takie pieniądze jest tragiczny. To jest, z tego co pamiętam, jeden przecinek trzy megapiksela, a przedni jest je-, nawet jeszcze gorszy, bo W G A. I naprawdę nie ma co się jakoś specjalnie rozpływać nad tym aparatem, gdyż jest on to, jest, jest on jedyne co ma na przykład z iPhone'a cztery, którego niektórzy twierdzą, że młodszym, y, słabszym bratem jest, to jest siatka na zdjęciach. Ani zdjęcia, ani wideo nie są jakoś specjalnie wyjątkowe. Więc przednia kamera, Wyjdziemy, żeby nie robić ym, Apple'owi wstydu, bo tak jak mówię, jak na brata yy, iPoda pięć oraz yy, na brata iPhone'a cztery i cztery S jest to naprawdę tragiczny aparat i sam się dziwię, czemu się nie wstydzili go umieszczać tutaj. W przypadku internetu w przypadku internetu tutaj mamy jedną z moich ulubionych stron. No cóż, zobaczymy, ile nam się najsłynniejsza strona chyba załaduje. Bardzo wygodna klawiatura, bardzo użytkowa. Praktycznie nie ma możliwości nietrafienia w przycisk. Obsługa jedną ręką tego urządzenia ze względu na jego wielkość jest wręcz wspaniała. Tutaj zap- zaprezentuję. Jak Państwo widzą, naprawdę jedną ręką można świetnie obsługiwać ten telefon. Kciukiem można objąć cały ekran. Zwłaszcza przy osobach, które mają większe dłonie. Nie ukrywam, że mam dłonie dosyć niewielkie, więc większość ludzi powinna spokojnie ten telefon praktycznie zamknąć w garści bez żadnego problemu. Wyjdziemy już z... O, i tutaj przy okazji skorzystamy z... Na otwieranym pasku... <clears throat> Na, na otwieranym takim pasku mamy skrót do muzyki oraz aplikację. Przytrzymując dłużej możemy je sobie, je sobie po prostu zamknąć. Bardzo przydatna opcja. Pasek powiadomień. To jest kwintesencja ubogości, ubóstwa i w ogóle minimalizmu. Na pasku powiadomień, yy, oprócz powiadomień, które nam się po- pojawiają, mamy godzinę, baterię oraz, żebyśmy nie zapomnieli, jakiego urządzenia używamy, nazwę.
Urządzenie jest bardzo szybkie. To jedno trzeba przyznać, że o ile aparat został totalnie zjechany, po, potraktowano go po prostu jak a, ma, macie w zabawce aparat, no i z nim, sobie nim działajcie. O tyle, o, o tyle urządzenie samo działa bardzo szybko. Jest to układ chyba, z tego co pamiętam, jednordzeniowy, ale naprawdę wejdziemy, no nie wiem, w Runbota, który jest według mnie jedną z cięższych aplikacji, ma wyższe wymagania. Yy, większość gier nie łapie lagów, nie łapie jakichś spowolnień. I tu jest, pojawia się dominacja Apple'a nad yy, między innymi Samsungiem z Androidem i yy, na przykład yy, Firefoxem O S i tak dalej. Po, po prostu żadna... Po prostu aplikacje są dopasowane, nie ma tak, że robi się aktualizację, która nie będzie działać na danym urządzeniu. Po prostu wszystkie aktualizacje działają na wszystkich urządzeniach, nie spowolniają, nie lagują. Dosłownie perfekcja działania. Hard, hardcore. To żeby pokazać Państwu. Jak wszyscy wiemy, takie fajerwerki to jest katownia dla układu graficznego, gdyż nie oszukujmy się, większość się tnie w, z tego powodu, z powodu właśnie układu graficznego. Play. To jest katownia dla układu graficznego. I proszę. Zero spowolnień, wszystko pięknie gra, mimo bardzo jaskrawego ekranu. Dobrze, wyjdziemy już, żeby nie przedłużać. Mm, muzyka. Jest ona ściśle powiązana z iTunesem w nieprzerobionych urządzeniach. I odtwarzacz muzyki jest bardzo ubogi, gdyż zwykle mamy tu tylko jedną listę utworów i niespecjalnie mamy jakąkolwiek możliwość jej modyfikacji. Nawet w przypadku, kiedy wybierzemy sobie wykonawcę czy utwory z zakładek, ma, mamy dostęp równocześnie do wszystkich utworów. Więc zmienimy teraz wideo. Tak samo ubogie jak muzyka.
I niestety tutaj Państwa bardzo zawiodę, gdyż nie pozwolę Wam zgadywać, ile działa bateria w tym telefonie. Bateria w tym telefonie dzia-, telefonie, w tym M P cztery rozbudowanej, w tym cudzie technologii według niektórych, yy, działa, uwaga, uwaga, godzinę. Tak, po pełnym naładowaniu na full działa ona godzinę przy grach oraz niecały jeden dzień na czuwaniu, co jest kolejną tragiczną rzeczą i totalnie spartoloną przez Apple'a. Nie wiem, jak oni mogli sobie pozwolić na taki jakieś niedopatrzenie, bo to chyba zarówno aparat, jak i bateria to jest tragedia, to jest śmierć dla tego telefonu, jeżeli ktoś by chciał u-, y, używać go na ten kontakt. Tutaj możemy sobie wprowadzić kontakty z telefonu, notatki, to już pokazałem klawiaturę, kalendarz. No cóż, niestety nie... O, kalendarz, zakładka zdjęcia. Już tutaj jest więcej możliwości, gdyż edy-, wybieramy sobie ed-, edycję. Możemy sobie pousuwać foldery, stworzyć nowe, dodaj. Także jakość y, oglądanych zdjęć na tym jest no całkiem niezła. Niestety jednostka D P I tego urządzenia jest bardzo s-, nie, nie jest jakaś cudowna jak w poprzednio omawianym Nocie i przy maksymalnym zwiększeniu zdarzają się pikselozy różne. Niestety. Teraz sobie wejdziemy na, autor, na autorskiego YouTube'a od Apple'a, gdyż jest do pobrania też taki jak ten na Androidzie. Aplikacja jest dosyć przejrzysta, zgrabna. Brakuje mi tylko mm, tego znaku YouTube'a w bodajże lewym górnym rogu, dzięki któremu można było sobie po prostu przejść do swoich zakładek, swoich subskrybowanych, swoich filmów, wszystkiego. Kalkulator, zegar, wiadomości. Wszystkich zdziwi, że skoro to nie telefon, to ma opcję wiadomości. Proszę Państwa, to jest tylko wiadomości z nazwy, gdyż są to wiadomości między urządzeniami Apple. Nie wyślemy do żadnego innego, do, na Androida przez maila czy gdzieś, tylko i wyłącznie Apple z kontem.
Tutaj standardowa aplikacja w moich, w moich urządzeniach PicsArt do zdjęć, obrabiania. No cóż, wszelkie, pak-, wszelkie pakiety do otwierania y, Excela, Worda i tak dalej trzeba sobie pobrać. Nie, tak jak mówiłem, nie jest to telefon, nie jest to jakieś urządzenie mega wyczesane. W ogóle dla mnie ten iPod to jest wprawka przed stworzeniem czegoś dużego. To nie jest y, urządzenie, którym Apple chciał pokazać swoją potęgę, że potrafi stworzyć rozbudowaną M P cztery. To jest nieudana próba niestety. Mimo że... Co z tego, że system nam działa bez klatkowań, bez zacięć, jeżeli działa przez czterdzieści minut. Jeżeli pograć sobie możemy z pół godziny. No, nie oszukujmy się. Tutaj Game Center. Aplikacja skupiająca osiągi z gier, archiwy i tak dalej. iTunes do pobierania muzyki. App Store do pobierania aplikacji, których jak widać mam tu dosyć dużo. FaceTime to jest jak w Skype'ie rozmowa twarzą w twarz, czyli wideo rozmowa do maila, aplikacja do maila przejrzysta, zgrabna, tak podobna jak w Gmail w Samsungu, w Androidzie. Niestety największa wada tego systemu. Wszelkie dodatkowe rzeczy są bardzo płatne i to w dolarach. Nie ma jakichś... Nie ma jakichś po prostu udogodnień. Znaczy są aplikacje darmowe, ale są one bardzo okrojone albo mają yy, pff, mikropłatności, które nie są specjalnie wcale takie mikro. Podsumowując, jest to rozbudowane M P cztery, próba stworzenia urządzenia high-tech, high-techowego, yy, high technology. Nieudana próba, niestety. Trzeba to przyznać, że nie udało im się. Stworzyli z kiepskim aparatem, krótko działającą, bardzo łatwą do zniszczenia estetycznego, jak widzimy. I jeżeli miałbym oceniać, choć zwykle nie oceniam, to dałbym trzy na dziesięć. Nie więcej. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.